Hej kochani, dzisiaj będziemy iść w poszukiwaniu po prostu nowych lodów. Nowych lodów ogólnie i też może jak i właśnie tych nowych lodów Gen Z i ekipy. Czajnika mamy w poprzednim filmiku, ale to po prostu dogram. <laughs> Hej kochani, teraz jesteśmy w Żabce i właśnie będziemy szukać lodów.
Ja
Tylko jakich właśnie. Więc idziemy!
obojętnie jakich.
No w sumie obojętnie jakich.
Takich popularnych.
No popularnych i nowych.
Dobra.
Hej kochani, niestety były lody Gen Z.
Były, uwierzcie, były lody Gen Z.
Były, ale były, ale kurde nie było jeszcze ceny ich, więc ja, że weszły sklepów i
On nie, jakby pani mówiła, że one dopiero weszły do sklepu wczoraj i po prostu one, nie wiem, one jakby cena nie wchodziła na kasę i nie można było ich brać po prostu.
no. No, więc tutaj mamy takie mochi od Igloteksu.
Takie mochi, bo my kiedy, nie wiem.
Nie, nie od Soti, Boże. No więc też będziemy testować.
Co ty? No, bo my kiedyś też jadłyśmy mochi, ale nie od Misty, no.
Ale od Misty. No.
Też mango, ale nie wiem, było takie sto.
I zobaczymy też, kochani, w innych sklepach, no bo może w innych sklepach już jakby...
Dosłownie byliśmy już w dwóch, to jeszcze pójdziemy do dwóch.
No. Albo do trzech, bo może tam Żabka też będzie.
No, zobaczymy.
No więc zaraz będzie test mochi.
Pa! W sumie zaraz będzie test.
No.
No.
Kochani, jesteśmy blisko już Żabki. Coś za głosu, ale dobra.
Asymyry. Dobra, otwieramy.
ASMR. Otwieram. Trząsące się rękami.
Ej, one są bardziej pomarańczowe niż tamte.
Tak?
One były żółte, a te są takie pomarańczowe.
Ej no, bardzo pomarańczowe.
Ja biorę tego.
Ja biorę tego.
<laughs> Ej, one też są...
O Jezu, jakie dziwna taka konsystencja.
One są twarde.
Twarda, dobra. 3, 4.
A
A!
te są lepsze chyba. Te są lepsze.
No. A zielone są takie same. To ciasto jest takie...
Mi się wydaje, że to jest lepsze. Przez to ciasto, bo te lody są takie same.
No to...
Ale to ciasto jest słodsze. Bo tamto chyba nie miało smaku.
No.
I tamto ciasto miało więcej mąki. Ej, ty tą kamerę tak trzymasz w dole?
No, to jest ma mniej.
No nie pokazuję, <laughs> tylko że mówimy.
Aha. No. Dobre jest właśnie.
No. A, zimna, zimna, dobra.
No. To jest tak. Oceniamy tą górę. Jakby to ciasto. Dla mnie to ciasto, jakby ta góra, no to ciasto, jest takie właśnie chyba słodsze. Dla mnie jest takie, no 5 na 10, takie optymistyczne. To jest dla ciebie?
No, a dla mnie to jest takie, no 4, bo to jest takie samo ciasto, ale lepsze, bo tamto to bym oceniła tak 2.
O. No. Dobra.
Dobra, bo Michalina się zestresowała, bo jakaś pani szła.
<laughs> Dobra, nagrałam to.
<laughs> Ej, ja powiedziałam prawdziwe <laughs> twoje imię.
Dobra. No dobrze. Dobrze, tylko nie mów nazwiska. <laughs>
Okej. <laughs> Ja żartuję.
Kocham was.
Ej, dosłownie. I te lody teraz. Te lody, ja kocham mango ogólnie.
A te są słodsze. No.
Ona może to potwierdzić.
No, kocham mango, żabcia. Dobra. Na ile oceniam ten środek loda?
Ja już powiedziałam.
Ale nie nagrałam tego. <laughs> No to 8 na 10 żabcia. A ja jako misia, chmurka.
Muszę na chwilę to odłożyć.
7 na 10?
Zamarzły mi palce.
Dobra. 7 na 10. A całość loda? Ej, może mogę zdradzić swoje imię, czy nie?
No dobra.
Ale to Tosia. <laughs>
Ale nie podawaj nazwiska.
No, ketchup.
Tak. Ej, możecie mnie nazwać ketchup.
<laughs> Dobra, więc ja całe oceniam, to jest zamiastkam, na takie 8 na 10.
7 na 10.
No, 7, no.
Ja też 7.
A zobaczymy się w kolejnym sklepie. Dobra, kochani, idziemy teraz do sklepu.
Sklepu polskiego.
O, sklep polski, tak? Tak. Chyba jakoś tak.
No nieważne.
No, więc idziemy! Hej, kochani, byliśmy w sklepu. I mamy...
Nie było lodów. Jakby były, a...
Halo!
No.
I kupiłam nachosy, znaczy Doritosy nachos cheeserowe. Ja nigdy nie próbowałam, moja Tosia próbowała je, więc ja...
Ketchup!
Co ketchup?
Ja się nazywam ketchup.
A ketchup, <laughs> dobra. I próba testu.
Ja je jadłam milion razy. <laughs>
Nawet dobra.
Nawet! One są pyszne.
Znaczy... No, nawet... Są spoko.
Wiem, że my miałyśmy testować lody, ale ten raz mogliśmy sobie chips.
Lody... No. Tak. Dobra, więc idziemy teraz do supermarketu, albo jeszcze jakiś jest sklep po drodze, więc zobaczymy.
Ocenka to się 10 na 10, ja takie 8 na 10, no.
Spotkanie szybko, szybko, idziemy do Społem. Tak więc... <laughs> No więc idziemy.
Więc no idziemy. <laughs>
Kochani, jesteśmy jakby obok portalu. Dobra. Zaraz idziemy tutaj do twojego marketu w tym. W czym?
Nie.
W Społem, o.
Byłem.
Nie było nic, sobie tylko kupiłam wodę.
Ja nawet nie widzę.
Widać. Nie widać jej. Marketu.
Niewidzialna woda.
<laughs> Hej, kochani.
Hej.
Dzisiaj to jest,
Dorwaliśmy nowe lody.
no tu w Żabce kolejnej. I też były Gen Z, też były Gen Z.
Ale też niedostępne na kasę.
Też nie dostępne. Więc może jutro będą. Więc tak, tu są właśnie ten, co ty sobie właśnie, tylko to jest matcha. Stój! Nie jedz, nie jedz. I ja mam też swoje monte. Dobra, i jemy matchę.
Chyba, że ty zjesz swojego, a ja swoje dam.
Co?
<laughs>
Nie, to ja mogę zjeść od ciebie, bo nie wiem, czy będziemy mieć szkołę.
Poczekaj.
Nie?
Poczekaj. Czekaj.
Ale mi zimno w ręce.
No, powiem szczerze. Ten lód w środku jest w miarę git, ale ta skórka czy coś to jest niedobra.
O. Dobra? Dobra, ja teraz próbuję.
Niedobra, co nie? <laughs> Misia po prostu chyba zwymiotuje zaraz po tym.
<laughs> Jezu.
Minus 85 na 10. Jakby to ciasto jest dobre, ale ten środek jest, nie, żeby nie mówić brzydko, bardzo, bardzo niedobre.
Nie, mi to smakuje. Nie, właśnie odwrotnie.
Ja oceniam to minus 85 na 10.
Ja oceniam to 6 na 10.
No, to inaczej. <laughs> A teraz mamy tutaj Monte.
Teraz bo to ja kupiłam te lody, a ona kupiła tego, więc i tak razem to go przetestujemy, bo ja jej dałam.
Dobra.
<laughs>
Ale co?
No.
A, dobra. Odstaw i będziesz nagrywać, bo ja nie mogę jedną ręką.
Okej.
Like the very next day.
Mi to smakuje.
Nie. Bo ja w ogóle nie lubię.
Chyba będę pić matchę.
Ja nie lubię zielonej herbaty.
<laughs> Ej, w ogóle ja mam pytanie, od ilu lat jest matcha? Bo ja nie wiem czemu, ale ja sprawdzałam, od ilu lat jest i nie wiem, i wyszukało mi jakieś coś innego zupełnie.
Aha. No to dobra, to zaraz trzymasz to i będziemy ten.
Dobra. Coś tam.
Dobra, kochani, ja otwieram tego loda.
To ja ketchup. <laughs>
No. Nie nagrywam mojej twarzy, kochana.
Hehehe, dum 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 dum. Co?
Dobra, hej, kochani, dobra, teraz będę testować. Dobra, kochani, wow, ej, ładnie wyglądają.
No.
No, próba co? Bardzo dobre, bardzo dobre. Kochani, te lody smakują. Jeszcze ta polewa. Smakuje jak jedne lody, które jadłem. Normalnie, I love it.
Mogę teraz ja.
No.
Ale one są mega dobre.
Ale to chyba moje no, jedne z nowych ulubionych lodów. Polecam wam te oto lody. To są Monte Ice Cream takie. Więc kochani, to na tyle z tego odcinka. Bye bye!